W poprzednim odcinku.
Kurde. Nie ma nigdzie Adriana już tyle godzin. Hmm. Co mam teraz zrobić? Może bez jego pozwolenia pójdę go poszukać? Hmm. Tak będzie chyba najlepiej. Dobra. Przyszykuję się i będę wyruszać w drogę.
Oh my goodness. No i nie ma tej butelki. Nie ma butelki. Nie rozumiem, czemu tej butelki tu nie ma. Tu była. Tu się naprawdę dzieją jakieś dziwne rzeczy. Połamane drzewa. O Boże. Po co ja tu wszedłem? Czemu tej butelki tu nie ma? Filip? Co ty tu robisz? A myślisz, że mi nie, ale ja się przyzwyczaiłem.
Martwiłem się o ciebie.
Ale ty miałeś tu nie przychodzić.
Ale przyszłem. Bez twojego pozwolenia, no ja wiem, ale musiałem.
No i zobacz, tu miała być ta butelka.
No i jej nie ma.
No, no, a widzisz ją tu gdzieś? Nie ma jej nigdzie.
No nie.
A ona tu była. Drzewa tu są połamane, jakby tu się coś ten, jakaś wojna była.
No. Wszędzie są
I zobacz, i to tak na zawołanie, patrz. Nawet siły nie użyłem. Nie wiem, co tu się stało.
Ojej.
No i teraz znajdźmy tylko drogę wyjścia stąd jakoś, bo w tej chmurze to wszystko jest identyczne praktycznie. Czekaj. Poczekaj. Tutaj jest to, tutaj, tutaj jest to.
No.
Tutaj, gdzie powinna być butelka. Czyli na prost.
No tam chyba.
To chodźmy.
No.
Chociaż nie, ja się nie czuję tu pewnie.
Ja też.
Bo sprawdzałem na mapach. W ogóle nie wiem, jakim cudem tu działa internet. Jedna kreska wprawdzie, która już zgasła.
Mhm.
Mm, <clears throat> ale widziałem, że jesteśmy niedaleko jakiegoś lasu śmierci.
Co?
Co jest?
Nie wiem, ale nie brzmi dobrze. I tak jesteśmy już w dużych kłopotach. Dawid w chmurze. Ziemniak w chmurze. Puszek dwa kropka zero w chmurze. Puszek w chmurze. Twoja hulajnoga to gdzieś tam, gdzie, wiem gdzie jest, ale i tak na razie to w lesie jej i tak nie wykorzystamy. Zresztą w lesie jest dosyć bezpiecznie.
Może też będzie.
Ta chmura to porywa wszystko.
I jeszcze jest jeszcze najgorsze.
Co?
Zużyłem całe picie.
Co, co zrobiłeś?
Zużyłem całe picie.
Coś wymyślimy, jesteśmy w lesie. Źródełko wody jakieś może. Albo nawet deszczówka.
No, to było najlepiej.
Znaczy ja mam resztki wody, bo znalazłem.
To dobrze.
Były czyste, data przydatności na jeszcze do, że dopiero za rok się kończy termin. Nie jest nawet otworzona, znaczy jest otworzona, bo ja ją wypiłem już prawie też całą.
Najważniejsze, że nie jesteśmy na razie głodni, bo ty nie jesteś głodny, nie?
Nie. Mamy zresztą... Nie, ja znalazłem butelkę przecież.
Mówisz.
Moją ulubioną cechini. Co jest? O, o. Może... Myślisz, że nas słyszy? Jest otworzony. On jest odwrócony. O, o.
Kogo my tu mamy?